Pierwsze, co wam powiem, film ten będzie totalnie bez cięć. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. W każdym razie, zacznijmy może od najmniej ciekawej rzeczy, chociaż moim zdaniem jest to ciekawa rzecz. Mówię tutaj o tym droidzie, który ma przeźroczystą główkę. Yy, główkę ma przeźroczystą, wiem, że tego aż tak nie widać, ale ma przeźroczystą główkę. Fajne nadruki, takiego droida jeszcze nie mieliśmy. Dobra. Kolejną ważną funkcją tego zestawu są figurki. figurki. Droida już sobie odłóżmy na bok oraz resztę figurek. Zacznijmy może sobie od kapitana E-Wingu, myśliwca E-Wing, z bardzo fajnymi nadrukami. A jego druga mordka, nebuzia, przepraszam, jest bardziej kurzona. Ma, ma on blaster, w sensie przynajmniej według, według Star Warsów, i fajne nadruki na główce. Moja go, jego ocena to pięć na dziesięć, bo już takiego mieliśmy. Kolejną figurką jest szturmowiec, który posiada blaster. Blaster już na pewno mieliśmy w wielu zestawach, ale i tak jest fajny. Wydaje mi się, że jego kostium jest naprawdę ładnie zrobiony. A jeśli chodzi o drugą twarz, no to nie ma. Jest to klasyczny szturmowiec, nie ma co gadać. Następną figurką jest ten oto ziomek. Oryginalnie nie powinien on mieć tego tutaj pistoletu, ale ja go dołączyłem. Posiada on fajny plecaczek z shotgunem. Jeśli chodzi o same, samą figurkę, to ma, jest naprawdę ładnie zrobiona. Podoba mi się to futerko i to na środku. Wydaje mi się, że ten plecak jest naprawdę bardzo fajny. Szczególnie ta broń. Coś jeszcze ma na nóżkach, a jeśli chodzi o twarz, no to tak nie za bardzo.
Bo on po prostu nie ma twarzy. To jest jego twarz. W sensie główki nie ma. Kolejną figurką jest y, Kapitan Raddus. Piękna figurka. Tutaj ma taką buźkę fajną. Jest on wyposażony w blaster i w taki imperialny kaftanik, czy jakkolwiek to się nazywa. Yy, figurka jest piękna i warto ją mieć. Kolejna ważna funkcja to figurki, które warto dobrać do tego zestawu. Tych dwóch figurek nie ma y, oryginalnie w tym zestawie, ale je dobrałem. Zrobiłem sobie taką drużynę rebelii versus y, dwóch szturmowców. Wytłumaczę Wam, o co mi chodzi, y, jak będziemy już przy myśliwcu. No ale co to by był myśliwiec bez swojego pomocnika małego? Mamy tutaj taki wózeczek z jakąś tutaj kluczem francu- francuskim. Też zwykłe zastosowanie tych mm, blików, tych takich, co mm, trochę, wiecie, że lepiej się jeździ. Jeśli chodzi o to, no to są tutaj torpedy, w sensie jakieś bomby. Yy, mamy tutaj panel sterowania, światełka jakieś i wielki hak, który się rusza. Możecie na przykład przyczepić tutaj swojego droida, który jest transportowany do miejsca na droida. Oczywiście wy to możecie lepiej zrobić, ale moja szczera opinia tego, tego, tego to jest dziesięć na dziesięć. Dlaczego? Bo fajnie, że do takiego zestawu jest dołączane takie fajne rzeczy. No jeśli chodzi o sam myśliwiec, to tutaj chyba będzie najdłuższa, najdłuższa jakby część. Zestaw jest bardzo ładnie wykonany i może zaczniemy sobie od przodu. Mamy tutaj takie działko, które, z których możemy sobie strzelać. Pię, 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 pię. Tutaj mamy taką, jak to się nazywa, ten kokpit. Stery jakieś tu widzę, stery. I jak jest to działko, no to się nie dostaniecie do środka. Bardzo mi się podoba to wykorzystanie elementów tutaj, bo naprawdę jest ładnie. A na dole macie pierwszą, oj, przepraszam. Na dole macie pierwszą funkcję bawialną. No i druga mi wypadła. Czekajcie. Na dole macie pierwszą funkcję bawialną, która pozwala wam strzelać z laserów. Macie to z dwóch stron.
Kolejną ciekawą funkcją jest miejsce na droida. I jednak sobie pożyczymy droida. I możemy sobie go tutaj casually wsadzić. Tak o. Czekaj, nie mogę coś. Dobra, teraz powinno wejść. Jest. No i droid już jest gotowy. Tak jak mówiłem, bardzo szanuję za wykończenie detali i bardzo mi się podobają te dwie części. Są to wyrzutnie. Tu akurat, ojoj, a jest problem, bo coś mi się tutaj rozłączyło. Ajajaj, poczekaj, o, tu jesteś, gagatku. Już mam. Generalnie to tutaj powinno być takie, takie kółeczko, tak jak widzicie tutaj. Ja to przyczepię sobie po filmie. Ale wygląda, wyglądać to powinno o tak. Wyglądają one tak samo, więc ma co. Tutaj natomiast mamy kolejną funkcję bawialną, jaką jest zrzucanie bomb. Macie sobie bomby i sobie je rzuc- zrzucacie. Jest to bardzo ciekawy mechanizm. Wezmę moje torpedy. Wiecie co, chyba to odłączę od siebie, bo to tak nie powinno być. Eee... Dobra, to potem już zrobię, bo to będzie trzeba tutaj mocniej. No i jeśli chodzi o elementy bawialne, to nic, już, już nic, za bardzo nic. Eee... No ale możemy robić naprawdę fajne scenki, ponieważ tutaj się przydadzą dodatkowi szturmowcy. Szturmowcy przychodzą na statek i chcą przejąć, przejąć E-Winga na przykład. Wchodzą sobie tutaj. No niestety na drugiego nie ma miejsca, więc może sobie tutaj stać, powiedzmy, albo po prostu powiedzmy, że poległ w bitwie. Natomiast nasza rebelia będzie się na pewno bronić, strzelając do wrogów. Możecie zrobić scenariusz, że szturmowcy uciekli, ale możecie też zrobić scenariusz, że szturmowce, szturmowcy yy, zostali złapani. Kolejną rzeczą w tym zestawie to w sumie to, że jego cena aktualnie kosztuje tysiąc złotych. Ten zestaw. Może ja wam go tutaj dokładnie pokażę. Tak, z takiej mniej więcej perspektywy. I sami możecie powiedzieć, czy jest to tyle warte. Ja akurat to kupiłem za siedemset. Nowe w pudełku. Dziękuję wam za oglądanie. Pa!